Kolejnych y, biznesmenów.
Pieprzeni motocykliści, no!
To jest ich przewaga, że jeżdżą na tych szlifierkach. Chodź tymi. Specjalnie to robią, odciągają tamci, żeby uciekli, wiesz? Za nami.
Gdzieś tu jeździ. Cholera, jesteśmy na otwartym polu. Dawaj, dawaj.
Dawaj szybko tu.
Uważaj!
Chodź tu!
Spróbujmy przebić jakiemuś oponę. Wtedy dalej już nie pojadą.
Najlepiej tego zabić.
A chyba chcemy wiedzieć, gdzie jest Blake, co?
Zaraz się tu szeryfowie zjawią, wiesz o tym.
Mhm.
Ta, pojechali już. Pieprzeni.
Cholera, nawet jednego nie mamy. Przynajmniej moglibyśmy się dowiedzieć, gdzie jest Blake.
Jedne...
Ej!
Pies, dawaj! No to był fikuśny orzełek.
Cholera, nie żyje. Ej!
Gdzie on jest? No teraz to już nie żyje. Ja pieprzę, dobra, spadajmy. Zatarli ślady.
Dawaj.